A nawet kurewsko trudno się tu znaleźć. Zgadza się.
No cóż, może dlatego, że nie chcę być znaleziony. Właściwie po jaką cholerę mnie szuka? Dlaczego wszyscy nie zostawią mnie w spokoju i nie dadzą podejmować własnych decyzji?
To ostatnie było dobre.
Nie mogę już tego znieść. Nie wiem już nawet, kim jestem i gdzie jest moje miejsce. Moja prawdziwa rodzina nie żyje przeze mnie. Vance to teraz wszystko, co mam.
Wcale nieprawda, bo masz jeszcze siostrę, która o tobie myśli. Um.
Myślisz więc pewnie, że jestem jakimś potworem.
Dobra. Ciekawe, czy uda mi się. Może dam radę ci pomóc, ale jak? Kafar, kafar jako medyk? Jako psychiatra?
Pomóc? Jak możesz mi pomóc? Wewnątrz mnie jest coś... coś strasznie pojebanego. Jestem mutantem, dziwadłem. Jedna osoba, z którą mogłem o tym mówić, to moja siostra Lucy. Ale ona odeszła. Nikogo nie obchodzę oprócz Vance'a i rodziny. Nie rozumiesz?
Hmm. Tu jest kolejny, kolejny speech check na retorykę. Jeśli go wykonam, to, to pewno pójdzie ze mną. A list chyba jej dam. Jej, jemu. Dam Janowi list i pewno to go przekona. Może nie dostanę doświadczenia za retorykę, ale to doświadczenie tak się jakoś nabije kiedyś.
Ona naprawdę tęskni za domem i wypytywała tu o mnie. Chyba się myliłem. Nie powinienem był tu przychodzić. Lucy pewnie czuje się tak samo źle jak ja. Proszę, powiedz Vance'owi, że podjąłem decyzję. Wracam do Arefu. Mam nadzieję, że ciebie również tam zbiorę swoje rzeczy, pożegnam się i wrócę do domu.
Ale w ogóle Ian to był najlepszy, najlepszy gość ze wszystkich. No jest, jego, jego w ogóle, jego rozumowanie można podsumować tak. Nigdzie nie idę, nikt mnie nie kocha, masz tu list. O, idę! <laughs> Szybko zmienił zdanie, pokazałem mu tylko list. Wiecie, nie wiem, czy to w Falloutie trójce się tak da, ale w New Vegas jest fajny tryb e, survivalu. Bardzo to dodaje klimatu do gry. Możliwe, że w trójce byłyby takie mody na survival, ale nie wiem, czy będę w ogóle modował grę. Jeśli miałbym kiedyś na przykład grać w Fallouta New Vegas, to z chęcią bym zagrał na survivalu. Może nawet ekspert survival. Trudny, przeciętny. Nie, nadal nie mogę otworzyć. Boże.
O, zobacz w lodóweczce. Na survivalu w Falloutie New Vegas nawet trzeba lodówki otwierać, zbierać żarcie. Zbierać e, wodę przede wszystkim, bo z wodą jest najgorzej. Trzeba pić z ubikacji wodę czasami, niestety. Dobra, Vance, pogadamy sobie. Młody podjął decyzję i nie masz nic do gadania.
Proszę, nie zabieraj nam Jana.
Nie zabieraj nam Jana. No bardzo przepraszam, Justin, masz, masz swoje fanki.
Zdaje się, że mamy wiele spraw do
Rozumiem, że twoje rozmowy z młodym Ianem poszły dobrze. Bardzo interesuje mnie rezultat waszej rozmowy. Podjął decyzję?
Właśnie. Sprawa Arefu. To najpierw obgadamy.
Chcesz się targować i jakoś dogadać?
Kurczę, ale mogę się też popisać. Retoryka przegram, bo jest mała szansa. Słaby jest w rozmowie tutaj pan Kafar. Ale jak najbardziej mogę zaliczyć medycynę. Obydwa prowadzą do tego samego. Mogę też za pomocą inteligencji, to pewno też doprowadzi do tego samego. Rozwiązać sprawę polubownie można niby, bo oni nie do końca są złymi ludźmi. Po prostu mają tylko nałóg, z którym ciężko wygrać, ale jakby jeśli mieszkańcy Arefu będą dostarczać im torebki z krwią, których jest tutaj o dziwo cała masa w grze, więc rodzina może chyba im zapewnić ochronę, więc możemy zrobić taką sytuację patową. I powiedzmy, że Kafar będzie takim dobroczyńcą. Po części. Dla dobra innych, nie? Oni nie uczynili nic złego, w zasadzie braminy tylko zabili. Wystraszyli ludzi. A ta rodzina z Arefu została zagryziona przez Jana, więc... Okej. Nikt nie był zły. Tych złych będę na pewno zabijał.
Ciekawe. Wiele lat temu przeżyłem, pijąc świeżą krew z torebek, które znalazłem w ruinach szpitala. Problem z twoim pomysłem jest taki, że trudno jest o torebki krwi. Co proponujesz?
O, są trzy opcje. Arefu dostarcza krew, a ty zostawiasz miasto w spokoju. Arefu dostarcza krew, a ty w zamian zapewniasz im ochronę. Arefu sprzeda ci krew, a ty zostawisz to miasto w spokoju. Ehm, najlepiej dla obu stron byłoby to. Czyli, że oni dostarczają krew, a rodzina im zapewnia ochronę. I mieszkańcy Arefu chyba nie mają nic przeciwko temu. To by było nawet na, nawet na dobre wyszło obu stronom. Obopólna korzyść, symbioza. Czy takie tam rzeczy.
Zgoda. Proszę zanieść tę propozycję do Arefu. Porozmawiaj z nimi i wróć do mnie z ich decyzją. Dziękuję ci za pokazanie, że można ufać twojemu rodzajowi. To lekcja, której nie zapomnę. A co z młodym Janem? Zdradź mi.
Ian chciał, żebym ja przekazał Vance'owi. Więc dobra, niech będzie. Ian zdecydował się odejść od was. Smutna nowina, ale będziecie bez jednego członka.
Smuci mnie, że tracę kogoś z mego statka, ale wierzę, że każdy musi podążać własną drogą. Próbowałem jedynie nim pokierować. Zdaje się, że teraz ta odpowiedzialność... Proszę, przyjmij to. Uznaj to za przeprosiny dla ciebie, za wszystkie trudy, które poprzedziły odnalezienie... Do widzenia, człowieku. Nasz wspólnie spędzony czas był dość kształcący.
Shish kebab. Shish kebab fajna broń jest. Pod warunkiem, że grałbym też innymi brońmi. Jedna z najlepszych broni na samym początku gry, bo zadaje obrażenia od ognia chyba dziewięć punktów na sekundę. I to jest bardzo dużo, bo yy, tak duże obrażenia zadane początkowo w grze mogą się tylko równać na przykład z rękawicą szpona. Coś w tym stylu. Yy, dobra, Ian, Ian jest i teraz do Arefu. A jeśli Arefu się zgodzi, co raczej nastąpi. Misja wypełniona, wszystko zaliczone, wszyscy szczęśliwi. Nie jest źle. Tak chyba było, byłoby ogólnie i tak naj, najlepiej. I tak, i tak. W końcu co, co szkodzi zapytać się Arefu, czy nie chcieliby małej pomocy?
Najdroższa Ameryko, nadszedł czas pożegnania. Wiele bowiem zostało do zrobienia, a enklawa nigdy nie odpoczynie.
Nie, Robert, ty miałeś coś jeszcze? Wstawaj, człowieku. Pobudka.
A, tak, pamiętam cię.
Nie śpij na warcie. Do widzenia. O, torebkę jest. Nie, to antyrad. Myślałem, że torebka z krwią. Ale ja mam chyba kilka torebek. Nie wiem, czy nie będę mógł mu wciskać tych torebek. A, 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 a. Zanim jeszcze wyruszę na otwarty świat. Maska hokejowa. Nie muszę naprawiać, dobra. I jeszcze jedna rzecz. Pancerz skórzany jak najbardziej. Yy, naprawić go. szesnaście. No, dokładnie. I mam w tej chwili mniej więcej taki sam pancerz, jaki miałbym yy, przy bojowym. Mniej waży i mniej mi to kosztował, więc <laughs> same plusy. Nie wygląda wprawdzie jakoś ładnie, ale co tam. Kafar nie jest, yy, nie jest modelem, więc nie będzie wybrzydzał.
O Jezu, ta pułapka. Ta pułapka. Jak wiele krzywdy mi zrobiła. Um, wyjście tędy. Ups. Tędy chyba nie przechodziłem. Dziwne. No, zgadza się. Nie wiem, jakim cudem tędy nie przechodziłem, ale nie szedłem. Trzeba uważać, bo może miny będą po drodze. I są miny. Ostrożnie, po cichutku rozbrajamy. Pięknie. Najgorsza rzecz, jaka może dopaść podróżnika, to nie strzał w kolano, tylko minę pod nogą. Strzał w kolano się przeżyje, rozchodzi się. Rurka. Nie, za mała wartość, nie opłaca się takich śmieci zbierać. Młotek. Dobra, o tu coś jeszcze jest, co to było? Puszka. Bożo. Hmm, ktoś tam sobie lata. Chyba gule. Cip, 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 gulu. Nie, to pieski. Piesek. Wściekły w dodatku. Niegrzeczny. Uuu, jaki wytrzymały ty jesteś, chłopie. Tylko jeden? Na piechotkę do R F-u, coś tam po drodze spotkam, już widzę. Coś się znajduje, nawet duża grupa. O nie, już wiem chyba co to jest. Chyba wiem. Ludzie? Kim ty jesteś? Bandytą? No chyba sobie żartujesz. Z kafarem chcesz zaczynać? Kobieto. Kafarowi się poddaje. Jak się nie poddasz, to niestety masz... Licho, licho masz. Peszek dla ciebie. Schowaj pięści, biegaj szybciej, logika Fallouta. E, trzeba będzie się trochę uleczyć jednak. Um. Dobra, starczy na razie. A, mam cię! Niespodzianka! I masz broni, co teraz powiesz? Jak mu głowę odrzuciłem za pomocą pięści. Fist of Steel! Właśnie to jest przewaga kafara nad, nad innymi frajerami. Ehm.
Im jak się wytrąci broń, to już niestety nic nie zrobią. A kafar? Pięści nie może wytrącić. No chyba, że... Chyba, że... Yy, chyba, że mi rę ręce złamią. Dobra, osłona. Haha, tak, za późno. Głupia kobieto. Skok w... Ach, nie dogonię cię. Dobra. Z... Jedyna osoba, która przeżyła spotkanie z kafarem jak na razie. To chyba będzie wiekopomna chwila. Eee. Za darmo? <laughs> Czemu nie? O Jezu, jaki skarb mieli tutaj. Nie, puszki, nie. Wieprzowina z fasolą? Czemu nie? O, papierosy były. Co jest tutaj w środku? Jeszcze nic w tym. O, tam jest chyba wygrzew albo coś takiego. Radix, dobra. Tak. Gdzie ona siedzi? Tam w wodzie? Ech, dobra, w porządku. Nie będę jej przeszkadzał. Mm. Dobre małe skarby znalazłem w tym miejscu. Wow. Kto by, kto by się spodziewał? W ogóle gdzie ten gość? Rozebrałem tam tego, co głowę stracił? Rozebrałem go chyba. Jest, dobra. Eee, tak, amunicja. Papierosy, mentaty. Trochę złomu. Co jest tutaj? Gazorówka? Nie, klucz. E, wróciłaś! Zła decyzja! Oj, to była najgorsza decyzja w swoim życiu. Nie chcę umierać, wróciła się do kafara. To przyciąganie. Spo, w porządku. Ta kobieta popełniła najgorszą decyzję w swoim życiu. Nie rozumiem, jak można być takim nierozsądnym. Ja jej darowałem życie, ona jeszcze z tego nie skorzystała. A niepotrzebnie naprawiałem pancerz skórzany. No dobra, niech będzie. Pancerz bandyty, maskę hokejową można by naprawić? Nie.
Dobrze, mam trochę nośności. Nie jest tak tragicznie. Jeszcze sobie polepszę chyba nośność. Tutaj w tym Falloutie y, dziwną decyzję podjęli twórcy, y, przeliczając y, obrażenia w walce wręcz na wytrzymałość. Jest to ułatwienie na pewno dla takiego pięściarza, bo większa wytrzymałość to większa żywotność. Ale mimo wszystko jest tak dziwne. W Falloutie Vegas, którego też trochę grałem, jest zupełnie inaczej, bo jest pod siłę przeliczane. Więc tam rozdanie punktów specjału jest trudniejsze. Trzeba trochę do wytrzymałości i trochę więcej do siły i w miarę logicznie do zręczności, bo obrażenia z władca są liczone praktycznie podwójnie, jeśli chodzi o pięści. To jest duży bonus, szczególnie z mocniejszymi przeciwnikami. Może się uleczę tak przy okazji? Czemu by nie? Dobra, kafar jest zadowolony, jest już lepiej. W ogóle ja dobrze idę? Tak sobie idę, za, za zadaniem idę? Nie, w porządku, idę dobrze, Arefu. Tam jest gdzieś. O, chyba gdzieś, gdzieś tam. Muszę rzekę przekroczyć, muszę. Tylko tak ostrożnie, bo tutaj się mogą czaić. Jedne z gorszych przeciwników na razie. Te mieszkające nad wodą e, krabo, krabo, rybo ludzie. <laughs> Taka kombinacja ciekawa. Hej, coś odkryłem tutaj. Co to jest? Uuu. Co? Kto tu mieszka, żeby kradł? A zresztą, zresztą nie ma nikogo. Nie, ktoś jest. Coś tam, ktoś tam sobie chodzi. To chyba rybak jakiś. Nie, nie, zaraz. Co ty robisz, gościu? Ej, weź, zaczekaj. Zaczekaj, gdzie ty uciekasz? Pogadajmy. Co on robi w ogóle? Stójże, diable jeden, gdzie ty, gdzie ty pływasz w ogóle? Chodź pogadamy. Jak to? Jak to się nazywa? Boże jedyny. Szabrownik. Ej, nie chcę pić. Boże jedyny, zaraz będę miał chorobę popromienną. A idę stąd, cholera. Chciałem interesu dobić, ale skoro nie chcę. Jego, jego wina.
O, zaraz nie. Wydawało mi się, że widziałem tam. O, chyba są. Chyba tam są. Trochę, trochę mam gęsią skórkę w walce z, przy walce z nimi, bo na trudnym będą ciężkimi przeciwnikami. Bandyta? Co ty tu robisz? Kij baseballowy coś wart? O, jest. Hmm. W porządku. Zawsze parę, parę kapsli to jest, to jest coś. To jest coś. A ja potrzebuję sobie dużo rzeczy kupować. Nie mogę? Za duży, za dobry stan. Dobra, ten wyrzucę. Jak się te mail lurki nazywały? Diabeł, wyłaź stąd, widzę, że tam jesteś. Chodź tu. Jeden, jesteś sam? Jesteś sam, to zaraz to załatwimy. O nie, masz kumpla. Kurczę. Czemu nie chcę wyjść? E? No dawaj, mano a mano, dawaj, dawaj. Jak facet z facetem, jak facet z rybą, czymkolwiek jesteś. Dobra, w porządku, nie chcesz, to nie. Nawet lepiej dla mnie.